Ostry dyżur literacki. Podcast leczący alergie i nietolerancje czytelnicze. Prowadzi Agnieszka Karp-Szymańska.
Dzień dobry, witam Was w kolejnym odcinku, który dedykuję tym wszystkim, którzy zastanawiają się, jak starsze dzieci szkolne przekonać do czytania. Zajmiemy się dziś nową pozycją, a właściwie serią wydawnictwa Zielona Sowa i zastanowimy się, czy to, co proponuje wydawnictwo oraz autor tej serii, może zadziałać. A ze mną już autor. Przedstawiam Państwu Michał Łuczyński. Dzień dobry, Michale.
Dzień dobry, witam Ciebie, a także wszystkich słuchaczy. Bardzo mi miło.
Musisz się chyba najpierw wytłumaczyć z nazwy serii, bo jest ona bardzo wdzięczna, nosi nazwę Ciekawscy. No i jest ona dosyć naturalna, bo przecież <laughs> kto, jeśli nie młodzi ludzie, są warci tego przydomku. Natomiast no, pytanie jest takie, co wam przyświecało i tobie, i wydawnictwu, a może, może tylko tobie, gdy ta seria powstawała, dlaczego właśnie Ciekawscy?
Nazwa Ciekawscy całej serii wyszła, wyszła ode mnie i od początku, jakby jak, jak przedstawiałem w ogóle pierwszą wersję, pierwszą wersję tekstu, to od razu wiedziałem, że chciałbym, żeby, żeby seria była, miała jakąś swoją zbiorczą nazwę, a po prostu te przygody, które się będą później wydarzały, będą miały swoje podtytuły.
Mhm.
A Ciekawscy dlatego, że wiesz, to jest takie pierwsze słowo, które mi przychodzi na myśl, jeżeli chodzi o, o, o dzieciaki, tak? O, o ich chęć eksplorowania świata, o ich, wiesz, taką jeszcze może czasami podszytą naiwnością, ale takim, albo takim nadoptymizmem, ale wchodzenia czasami w trudne sytuacje bez świadomości tego, jak trudne one mogą być i po prostu w ten sposób doświadczenia świata.
Mhm. No właśnie. Ale też taką świeżością, prawda, którą czasami, której nam czasami już odrobinę brakuje.
Tak, no nam się, nam się włącza już później, wiesz, nasze racjonalne hamulce.
Mhm.
To jest tak jak z nauką jazdy na nartach. Wszyscy mówią, że młodsze dzieci łapią to szybciej.
Tak. Łatwiej jest, gdy, tak, łatwiej jest, gdy się nie myśli o tym, co będzie, jak sobie ktoś złamie coś, prawda? I co później, zgadza się. No dobrze. Książki mają bardzo ciekawą konstrukcję, gdyż wartka akcja jest przetykana informacjami i to bardzo różnymi informacjami. Mogą się one okazać interesujące na przykład ze względu na to, że są to notki naukowe. Można się dowiedzieć trochę o misji Apollo. O czym jeszcze?
O, wiesz co, tam jest kilka różnych tematów podjętych, bo tak na dobrą sprawę wkładki, one się nazywają dla ciekawskich i one, one mają taką, tak, to jest, to jest po prostu taki dodatkowa piguła naukowa, która ma się splatać z akcją, tak więc to, co się dzieje, w, w to, z czym spotykają się chłopaki, jednocześnie jest troszeczkę rozszerzone po, po, po stronie naukowej w tych wkładkach dla ciekawskich, bo wiesz co, to, to wbrew pozorom ma swój, ma swój cel.
Mhm. Tak. Aha.
Ja wiem, że to zabrzmi, <laughs> nazwijmy to szorstko, ale jak, jak, jak się tak zastanawiałem, kiedyś siedzieliśmy w Zielonej Sowie i ja im mówiłem tak naprawdę, jaki jest klimat tej książki, to mówiłem im, że on z jednej strony jest taki trochę Spielbergowski, bo, bo w tych, w tych filmach wczesnych z lat osiemdziesiątych Spielberga, gdzie, gdzie science fiction było tłem, a z drugiej strony właśnie były na pierwszym planie relacje, tak jak chociażby w E T, ale z drugiej strony to jest też trochę technothriller.
Mhm. Tak. Mhm.
Ja wiem, że to brzmi źle, że technothriller dla dzieci i dla młodzieży, ale wiesz, o to chodzi w technothrillerze, że masz, jest to książka sensacyjna, w której nauka i technologia odgrywa ważną rolę.
<laughs> Mhm.
I, i tak troszeczkę to jest właśnie pomyślane w ten sposób, tak? Czyli że, żeby, żeby oczywiście nie przytłoczyć tego młodego czytelnika, ale żeby dać mu ten dodatkowy taki, taki, taki element jeszcze, jeszcze, jeszcze wiedzy z zakresu tych tematów, które jednocześnie chłopaki poruszają z tytułu przeżywanej przygody.
Mhm. No i właśnie, ja tutaj zaraz będę drążyć, dlatego że po pierwsze technothriller mnie absolutnie nie przeraża i ja myślę wręcz, że to może być właśnie to, czego ten czytelnik szuka i być może właśnie, e, takich emocji potrzebuje i takich informacji, owszem, jak najbardziej. Mi się to wszystko zgadza absolutnie. Natomiast podrążę właśnie dlatego, że tam nie tylko informacje można znaleźć technologiczne, ale także informacje, które być może są bardzo ważne ze względu na świat, w którym młodzi ludzie żyją, bo przecież pojawiają się też tematy takie jak na przykład hejt w sieci, czy przemoc międzyrówieśnicza. No to są takie tematy, które, prawda, po pierwsze one są ukryte pod fabułą, ja za chwilę będę drążyć, bo one są bardzo dla mnie ważne, ale są też na tych wkładkach.
Zgadza się.
Co więcej, tam chyba też się pojawiają takie, e, tematy jak ćwiczenia oddechowe i, e, sposoby relaksacji. To nietypowe już chyba dla technothrillerów, niezbyt dużo ich czytałam, ale mam poczucie, że to jest coś innowacyjnego.
No zgadza, zgadza się. Tak, tak, już, już się, już się tłumaczę z tych wszystkich rzeczy. Słuchaj, generalnie jeżeli chodzi o, o hejt, to został on podjęty dlatego, że on się w pewien sposób łączy z technologią.
Mhm.
Wiem, wiesz, ja, ja też jestem ojcem, ojcem nastolatka. Widzę, jak dzieci teraz konsumują technologię.
Mhm.
Oczywiście mam wokół głowy tysiące znaków zapytania, czyli gdzie, wiesz, gdzie popuścić tą, tą multimedialną smycz, a gdzie ją, wiesz, skracać i na ile to jest pedagogiczne i wychowawcze, a na ile może zupełnie niepotrzebne.
Mhm.
A, a hejt no, pojawia się w życiu dzieci, myślę, w bardzo, w bardzo regularny sposób. Ja w ogóle mam takie, hmm, takie spostrzeżenie, że my jako rodzice bardzo często próbujemy widzieć dzieci przede wszystkim przez pryzmat na przykład niewinności, przez pryzmat a, no właśnie, bycia ciekawskim i tak dalej.
Mhm. Mhm.
Ale ja odnoszę też wrażenie, że dzieci potrafią być czasami wobec siebie bardzo okrutne.
Tak, to prawda. I często, e, no właściwie zostają z tym problemem same, tak?
Znaczy, jeśli, jeśli rzeczywiście otoczenie nie sprzyja temu, żeby to dziecko przyszło i dzieliło się w jakiś sposób doznaną krzywdą, albo ta krzywda nie jest odpowiednio zaopiekowana, to pewnie tak, ale no, żyjemy w czasach, w których dzieci mają e, bardzo dużo problemów e, natury psychologicznej i ja myślę, że to też jest element jakby taki edukacyjny tej, tej, tej książki, żeby pokazać, że mamy, mamy tu głównego bohatera, który jest sprawczy, ma swoje emocje, a jednocześnie no, gdzieś tam wystawił się na ten hejt, chociażby dlatego, że bardzo wierzył w to, co go interesuje, a to, że akurat interesują go kwestie paranormalne albo ufologia, no to dla kogoś było idealną podstawą do, do wyprowadzenia szeregu drwin.
Mhm. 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 Tak. Mhm. Tak, to jest bardzo ciekawie poprowadzony wątek, bo ten bohater też przyznaje, że jeżeli miałby wybierać pomiędzy pasją a swoją społecznością szkolną, to i tak pewnie wybrałby tą pasję, więc on mi się wydaje bardzo mocnym charakterem. No nie wszystkie dzieci mają tak mocny charakter i być może tak mocną konstrukcję psychiczną i wiemy, że takie sytuacje różnie się kończą. My w tym momencie zeszliśmy na taki bardzo poważny temat, aczkolwiek no ja chciałabym mocno podkreślić to, że on jest tak przemycony w tej książce i pod fabułą, i w, w fabułę wpleciony bardzo misternie, że nie jest to wątek dydaktyczny czy jakiś przytłaczający, prawda?
Nie, nie, bo to...
To jest niesamowite i bardzo dobrze zrobione, więc chylę czoło jak najbardziej.
Dziękuję bardzo. Bo książka miała po prostu bawić, tak? No. Ale wiesz co, jeszcze jak, jak, jak siedzieliśmy i rozmawialiśmy i w ogóle na temat, na temat fabuły i na temat tego, co się w Ciekawskich dzieje, to moje spostrzeżenie było takie, bo wiesz, ja oczywiście jako dorosła osoba spotkałem się z literaturą dziecięcą przez pryzmat tego, co czytałem swojemu dziecku przez wiele, wiele, wiele lat.
Mhm.
I na przykład to, co mnie uderzyło, to to, że bardzo często w seriach dziecięcych, mimo tego, iż młode osoby przeżywają tam niezwykłe przygody, takie, które no, nie ma opcji, żeby nie odcisnęły jakiegoś piętna na nich, to te osoby się resetują co, co odcinek serii, tak jakby traumatyczne przeżycia albo szalenie emocjonalne przeżycia, przecież wiesz, no, przygody wielkie, podróże w czasie, nie wiem, zmagania się ze złem w takiej czy innej postaci.
Mhm. Mhm.
I, on, i oni później jest wielki reset i jest tom drugi i zaczynamy od zera. Ja chciałem, żeby Ciekawscy ewoluowali, dlatego może też ten temat relacyjny jest jednak wpleciony w tą akcję, w tej książce, bo wiesz, już, już za chwilę będziemy mieli drugi tom na, na rynku i, i wtedy będziesz mogła zauważyć, co się dzieje z chłopakami pomiędzy, jak historia z części z tomu pierwszego wpłynęła na nich, co się wydarzy w tomie drugim z nimi, jakie, jakie wyzwania przed nimi po, po, postawi kolejna przygoda i z czym wejdą w tom trzeci.
Mhm. Mhm.
Tak więc może stąd też jakby no jednak jakiś, jakiś rodzaj skupienia, że tak powiem, na tym wątku relacji funkcjonuje w tej książce.
Mhm. Mówisz o chłopakach, a ja w tym momencie wrócę do dziewczyny, czyli do siostry, no bo tam też się pojawiają nowe technologie, prawda? Siostra głównego bohatera ma spory problem z tym, że w miejscu, w którym ma przez jakiś czas przebywać, no nie ma sieci internetowej i może być czasami odcięta od kontaktów, od internetu, od mediów społecznościowych.
Tak, Dagmara.
No to jest bardzo współczesny problem chyba wielu rodziców, dlatego postanowiłam wyciągnąć tę informację na światło dzienne, bo myślę, że, że sposób jej podania też jest na tyle właściwy, to znaczy dobrze zrobiony, że pewno dzieci jakoś sobie w odpowiedni sposób to zinterpretują, natomiast rodzice być może się ucieszą, że ktoś zwrócił na to szczególną uwagę. Czy rzeczywiście uważasz, że to jest problem, z którym rodzice jakoś powinni coś próbować robić, czy lepiej te dzieci rzeczywiście zostawić samym sobą? Jak, jak to jest? Mówisz o tej smyczy elektronicznej, czy, czy w ogóle masz na to jakieś już swoje własne sposoby i przemyślenia jako rodzic, czy ty jesteś tak w takim samym, takiej samej pozycji jak inni rodzice?
Wiesz co, ja jako, jako rodzic mam przemyślenia, ale mam też przemyślenia jako ja, jako osoba, która, jako osoba dorosła, która używa technologii na co dzień. Znaczy, mam taką obawę, to znaczy, wiesz, to jest już absolutnie jawna informacja, że na przykład media społecznościowe, algorytmy dostarczania treści, budowania tych tak zwanych baniek, w których my jesteśmy zamykani z racji na to, co wklikujemy do systemu i system się, że tak powiem, nas uczy.
Mhm.
To jakby cały ten, ten mechanizm jest projektowany w ten sposób, żebyś spędzała przy tym jak najwięcej czasu. Czyli właściwie jest projektowany w taki sposób, żeby cię uzależnić.
Mhm. No tak.
I ja jestem bardzo, bardzo za tym, żebyśmy patrzyli, zaczęli patrzeć na media społecznościowe na tyle restrykcyjnie, na ile patrzymy na przykład na alkohol. To znaczy, ja bym sobie bardzo życzył, żeby na przykład osoby poniżej jakiejś, bo wiesz, oczywiście tam jest regulamin, ale w regulaminie możesz, może być napisane, że od szesnastego roku życia czy od trzynastego, a ty tam wpiszesz złą datę i cię przepuści, tak?
Mhm. Jasne. Jasne. Mhm.
Myślę, że przydałyby się też monity od czasu do czasu wyświetlające, na przykład, żeby zobligować właścicieli mediów społecznościowych do tego, żeby co pięć albo nie wiem, co dziesięć minut przeglądania wyświetlał monit typu jest to aktywność uzależniająca, mogąca prowadzić do depresji i myśli samobójczych.
Mhm.
Nie, no oczywiście zmyślam jakby treść tego komunikatu, ale chodzi mi o to, że skoro piszesz to na papierosach, że to jest szkodliwe, na alkoholu piszesz, że kobiety w ciąży nie mogą pić alkoholu, to tutaj mamy, tutaj mamy, powinniśmy też mieć już taki komunikat, dlatego że skoro wiemy, wiesz, to jest tak zaprojektowane i rodzi to takie, a nie inne konsekwencje, to, to powinniśmy w jakiś sposób działać.
Tak, masz rację.
Ja osobiście podchodzę do, w swoim prywatnym życiu dorosłym bardzo restrykcyjnie do tematu mediów społecznościowych.
Mhm.
Mam, mam jakby, używam, wiesz, wewnętrznej takiej aplikacji w telefonie, która mi odlicza czas, jaki spędzam na danym medium społecznościowym. Wypisałem się z olbrzymiej większości tych, tych mediów, korzystam tylko z dosłownie jednego, dwóch rozwiązań i, i, i zwracam na to dość, dość dużą uwagę, na taką higienę multimedialną, nazwijmy to.
Mhm.
Aczkolwiek też nie chciałbym tego demonizować, ponieważ jednocześnie widzę potężne ułatwienie w życiu dzięki technologii, którą rozwinęliśmy.
Mhm.
Patrz, no teraz prowadzimy wywiad, prawda? Ja siedzę gdzieś, ty siedzisz gdzieś.
Tak.
Mamy właściwie proste, w dużej mierze darmowe rozwiązania, prawda?
Mhm.
Software'owe i, i możemy rozmawiać. Tak więc Ale, ale często jest tak, że nie tylko twój racjonalny umysł pozwala ci kontrolować to, z czego korzystasz i na jaki, w jaki sposób, tylko no niestety czasami po prostu zaczynasz się uzależniać.
Mhm.
To jest to miejsce, w którym należy zwracać moim skromnym zdaniem bardzo, bardzo ważną, bardzo baczną taką uwagę na to.
Mhm. I ja sobie teraz pomyślałam, słuchając cię, że właściwie ja najmniej się kontroluję wtedy, gdy jestem najbardziej zmęczona, a dzieci chyba najmniej kontrolują się wtedy, gdy jest im zwyczajnie źle. Kiedy no, nie mają rzeczywiście dookoła przyjaciół, bądź nie mają, bądź właśnie coś się wydarzyło takiego, że szukają akceptacji, bądź no właściwie jakichś zamienników w sieci. No i to rzeczywiście potrafi już spłatać niezłe figle w głowie.
Ja myślę, że też kiedy się nudzą, na przykład współczesne dzieci, mam wrażenie, mają problem z nudzeniem się, prawda?
Tak, to prawda.
Masz, masz dostęp do wszystkiego na, na kliknięcie, na jedno kliknięcie, no to jest bardzo mało miejsca na, na, na nudzenie się, a stąd już bardzo mały krok do przebodźcowania.
Tak, to prawda. E, przyznam, że uśmiechałam się czytając książkę przy fragmentach opisujących relacje rodzeństwa. One są bardzo prawdziwe. Czy ty wzorowałeś się może na jakichś dzieciach znajomych, prywatnych, a może faktycznie miałeś swoją siostrę, bo faktycznie te relacje są bardzo przekonujące.
Nie. Nie, jest, jestem jedynakiem, nie miałem siostry.
<laughs> Mhm.
A ciekawe, że tak odebrałaś tę relację, bo ja miałem wrażenie, że ona jest mocno wyhypowana, że ten humor jest zbudowany na takich, wiesz, mocnych akcentach. A, a... <laughs> No ale okej, jeżeli, jeżeli tak to się czyta, to, to super.
Ale ona, ona jest zabawna, ona jest faktycznie lekka, zabawna i y, są takie momenty, które mają detale i to, to, to bardzo przekonuje. A powiedz mi, bo wchodzimy rzeczywiście w takie y, niuanse i takie dosyć trudne też y, tematy. Czy ty się nie obawiałeś odrobinę, pisząc tą książkę, czy oddając już w ostatecznej formie do wydawnictwa, że właśnie te takie niuanse związane z, mm, z nowymi technologiami, z tymi zjawiskami, które mogą być odrobinę niebezpieczne dla młodych ludzi, nie zniechęcą ich do lektury? Czy w pewnym momencie, wiesz, nie odwrócą kartki i myślą, no nie, no znowu ktoś próbuje nas ewangelizować. Czy, czy ty nie miałeś takich, takich obaw swoich właśnie jako autor?
Czy wiesz co, powiedziałaś, powiedziałaś, że te wszystkie wątki są wplecione w miarę płynnie w fabułę.
Mhm.
Ja nie mam jakby, wiesz, cała nasza rozmowa właściwie zaczęła się jakby drążymy cały czas tylko warstwę edukacyjną, a ja mam wrażenie, że warstwa edukacyjna w tej książce to jest takie dziesięć do piętnastu procent, prawda?
Mhm. Tak, to prawda. I zaraz dojdziemy do całej reszty. <laughs>
No właśnie, tak więc może dlatego, może dlatego się nie boję, ale wiesz co, ja też biorę pod uwagę, że kiedy siadałem do pisania tej książki i też z moją agentką o tym rozmawiałem, że, że właściwie oferujemy coś, czego na polskim rynku nie ma.
Mhm. A no właśnie.
I wiesz, jest, jest, jest to coś nowego, tak więc też ukłony, ukłony w stronę wydawnictwa, że, że, że poszli, że tak powiem, <clears throat> w tę stronę.
Mhm. Mhm.
No, zobaczymy. Ja, ja uważam, że ta książka Wiesz co, oglądałaś y, może najnowsze odsłony filmu Jumanji? Dwójkę i trójkę. Nie z Williamsem, tą pierwszą część, tylko te, te nowsze dwie.
Właśnie, właśnie ja pierwszą tylko oglądałam, obawiam się.
Rozumiem. No to dla mnie ta książka jest, jak, Ciekawscy są trochę w klimacie Jumanji filmów dwa i trzy.
Mhm. Mhm.
Tam też jest, tam też technologia, tam też jest jakieś, jakiś, jakiś taki trochę głębszy sens i relacje oczywiście między bohaterami pokazane w różnych konfiguracjach, a jednocześnie jest bardzo dużo technologii i też dużo takiej, takiej klasycznej elementów powieści awanturniczej i czy też jakiś klisz science fiction.
Tak. Mhm.
I Ciekawscy są dokładnie tacy sami. To znaczy masz, masz trochę, trochę tych relacji, masz, bo chciałem mieć prawdziwych bohaterów w wyhypowanym, wyhypowanej przygodzie science fiction, ale jednocześnie też takiej, która jednak odciska ta, ta przygoda na nich jakieś, jakieś piętno.
Tak. Mhm. I ta równowaga tam jest zachowana znakomicie, więc ja jakby z premedytacją zadałam to pytanie, bo chciałam usłyszeć tam odpowiedź i chciałam też, żeby ona padła od ciebie właśnie, żeby to były twoje słowa. Bardzo ci za to dziękuję. Ja uważam, że te relacje są unikatowe w tej książce, dlatego że tam jest masa takich detali, które też mówią o takich międzypokoleniowych relacjach, tak? Mnie urzekła ta sytuacja, gdzie mama mówi, że trudny jest dla niej moment, kiedy syn przestaje być dzieckiem i zupełnie się przy, przy tym rozkleja. To jest oczywiście urocze dla nas dorosłych, ale też pojawiają się tam zapewnienia, że jesteśmy wystarczający tacy, jacy jesteśmy. No przecież to jest bardzo potrzebne nam w naszym świecie. Podobają mi się też relacje między chłopakami, bo przecież to jest dla mnie unikatowe, muszę ci powiedzieć. Bo ja czytam bardzo dużo książek dziecięcych, ale też przeznaczonych dla takiego nastoletniego czytelnika i dwóch chłopaków, którzy właściwie no są nietypowi, tak? Trzynastoletni Radek interesuje się różnymi teoriami spiskowymi oraz U F O. Jego rówieśnik Maciek kocha wszystko, co związane z dinozaurami. Słuchaj, no to się właściwie staje ich osią porozumienia. Oni szanują się ze względu na to, jak tak, jak bardzo są od siebie różni, ale też jak poważnie traktują te swoje pasje.
Odmienność.
Oni trochę mówią o sobie w kategorii nerdów, trochę z tego żartują, ale mają też świadomość tego, że to ich wyróżnia z grupy rówieśniczej i trochę stawia ponad przeciętność. Nie wiem, czy mam rację.
A, to odebrałeś to w ten sposób, a ja jakby, wiesz, no, a, ale z drugiej strony zobacz, no ten Radek, którego dojeżdżają tym hejtem, no jednak, wiesz, ja mam wrażenie, że żyjemy takie, w, takiej, w takim trochę dwubiegunowym podejściu, bo tak z jednej strony ten nerdyzm, nazwijmy to, on funkcjonuje, jest jakby i, i chociażby właśnie zbieranie się, nie wiem, w obrębie jakichś takich community online'owych, Możliwość, nie wiem, przynależenia do jakiegoś obserwowania konta w mediach społecznościowych, które zajmuje się dokładnie jakąś tematyką i skupia jakąś grupę regularnych obserwatorów, sprzyja temu, żeby teraz każdy rodzaj właśnie jakiejś takiej nawet odjechanej pasji jednak połączył ludzi z całego globu i żeby oni sobie mogli w tym swoim sosiku się tam wymieniać i rajcować tym wszystkim, co, co, co ich, co ich interesuje i, i rozpala, wiesz, neurony w ich mózgu, no nie?
Tak. Mhm. Mhm. Hmm? Tak.
A z drugiej strony jednak cały czas działa stara dobra zasada przynależności do grupy, tak? Gdzie, która dla dzieci jest absolutnie esencjonalna, tak? W, w ich kontaktach społecznych. Tak więc chłopaki się trochę szczęśliwie znajdują.
Tak, ale ja też trochę to miałam na myśli, że oni właściwie jakby znajdują to porozumienie, przyjaźń i szacunek, bo znajduje się trochę, wiesz, jakby dwie osoby, które, dla których ważne są pasje, ale sami wiedzą, że trochę to jest takie, wiesz, już ponad przeciętność, nie? Znaczy to nie jest na takim poziomie, jak ich rówieśnicy czymś się interesują, tylko no właśnie nie chciałam powiedzieć ponad normalną.
A nie bardziej ponad normalność? Czymkolwiek jest normalność. <laughs>
Wiesz, no takich dwóch wariatów się trochę spotyka, tak, no ale w dobrym, dobrym pojęciu tego słowa, no ale rzeczywiście pozwólmy sobie czasami na chwilę szaleństwa.
Tak, tak.
Niemniej jednak oni się świetnie czują z tymi pasjami, więc ja mam cały czas poczucie, że to jest ukłon trochę w stronę dzieciaków, które no właśnie nie są takie jak wszystkie, które, no, które wręcz odważają się być trochę inne, nawet pomimo tego, że nie są akceptowane, bo no jeden z tych bohaterów rzeczywiście wprost mówi, no śmiej się ze mnie, ja po prostu taki jestem, ja to lubię, no i, no i co mi z tym zrobisz? Mnie tyle osób wyśmiało, że możesz być kolejny. Jasne, że tam są takie momenty, kiedy słowa ranią i to też jest wyraźnie powiedziane, że no można kogoś, można pojechać za daleko, tak, zwyczajnie słowami i no trzeba później przeprosić, przemyśleć, no i zaboli, może jednak jakoś się da to wszystko uratować. Natomiast no to jest bardzo bogata relacja i mnie się szalenie podoba to skomplikowanie postaci, dlatego że one właśnie, widzisz, ty ich trochę inaczej rozumiesz, mam wrażenie, a ja zupełnie inaczej ich odebrałam i mi się podoba to, co ja zobaczyłam w tej książce.
Czekaj na tom drugi. Nie będzie łatwiej. <laughs>
Okej. <laughs> No dobrze. Słuchaj, musimy wyjść w takim razie z tych bardzo poważnych tematów, które sprawią, że po prostu rodzice popędzą do księgarni i kupią te książki. No bo tak jak sam powiedziałeś, że to jest może dziesięć procent tych książek, a cała reszta to jest akcja. No i rzeczywiście tutaj to się dzieje. No i pytanie jest takie, o czym są te książki? Jakbyśmy mieli w tym momencie na przykład młodemu człowiekowi zarekomendować, tak? To co ty byś im tak naprawdę powiedział? Powiedziałeś o Jumanji i mi się wydaje, że to jest świetna reklama dla młodego człowieka. No jak już otwieramy pierwszy tom, tak, i zaczynamy czytać, to my musimy przez chwilę się mocno skupić, bo tam się tyle dzieje, że my ze swojego zapracowanego życia, nawet dorośli, sięgając po tą książkę, musimy się mocno sfokusować, by wejść w ten świat, ale już nie chcemy z niego wychodzić. No więc pytanie jest takie, o czym są te książki? Co się dzieje właśnie w tej sferze fabuły?
Znaczy, opcja jest taka, że każdy jeden tom będzie miał, nazwijmy to, swojego potwora.
Mhm.
Tak, w tomie pierwszym sięgamy po dinozaury. I to był, to był, to był zabieg, który ja nie ukrywam, że był ukłonem trochę w stosunku do mojego syna.
Mhm.
Bo wiesz, ja, ja pierwszą wersję tej książki napisałem naprawdę ładny kawałek czasu temu, tak?
Mhm.
Kiedy, kiedy mój syn był jeszcze dzieckiem. I dzieci zawsze mają ten moment, kiedy stają się profesorami do spraw paleontologii, prawda?
Mhm. Tak. <laughs>
I, i my tak, wiesz, obróciliśmy całą masę tej popkultury z dinozaurami w tle i zastanawialiśmy się, czy nie dałoby się podejść do tego jeszcze inaczej. Tak?
Mhm.
Wiadomo, że jest jedna franczyza, która rządzi w tym, w, w tym rejonie, a ciekawscy spróbowali podejść do tematu dinozaurów trochę inaczej. No i co? Stosujemy jedną z takich klisz science fiction, tak? Czyli podróż w czasie, ale ona też jest odpowiednio ujęta, że tak powiem, tak żeby zabrzmiała współcześnie. Nie jest, nie jest to jakby z żywcem ściągnięte, to jest jakby autorski <laughs> koncept. I ta podróż w czasie umożliwia chłopakom rzeczywiście zetknięcie się z, ze światem dinozaurów. A to, jak do tego dochodzi, jakie są efekty i kto tych sześćdziesiąt pięć milionów lat wstecz czeka na nich w świecie, w świecie prehistorycznym, to już jest, to jakbym nie chciał tego tak teraz do końca precyzować i zdradzać, bo to, bo, bo to stanowi o jakby też unikatowości tej historii, prawda?
Nie, nie zdradzajmy tego. Nie z- Mhm. Ja ci dziękuję za te dinozaury, bo przecież dzieci kochają dinozaury, rosną, prawda?
Oczywiście.
I bywa, że ta pasja z nimi nadal zostaje. Ja znam takie zupełnie dorosłe osoby, które pasjonowały się do tego stopnia dinozaurami, że napisały na przykład pracę licencjacką czy magisterską na temat dinozaurów. Więc słuchaj, no prawda jest taka, że dzieciaki rosną, a te książki nie rosną razem z nimi, tak? Czyli tych książek o dinozaurach wcale nie ma tak dużo dla starszych dzieciaków i dla młodzieży. A tutaj proszę, bardzo się cieszę.
Może to jest to też podejście, prawda, że myślisz, że to jest tylko i wyłącznie temat dla, dla dzieciaka.
Mhm.
A ja, wiesz, kino Hollywood na przykład bardzo często moglibyśmy wyśmiewać za płytkość tych wszystkich filmów, ale z drugiej strony mam wrażenie, że często tam są poruszane właśnie takie tematy, które wydawałoby się, że o, nie skupią uwagi dorosłych, a jednak miliony ludzi idą do kina się po prostu pobawić na tych, na tych wydawałoby się durnowatych filmach.
Mhm.
No tylko ja uznałem, że te dinozaury da się, da się sprzedać jeszcze w jakiejś jakby takiej no, cały czas autorskiej wersji i spróbowałem się z tym tematem dlatego.
Mhm. Ja zaraz wrócę do tych dorosłych, którzy się świetnie bawią, ale najpierw zapytam ciebie. Przeczytałam w sieci, że chciałbyś zostać Alanem Grantem, gdybyś mógł sobie wybrać jednego bohatera filmowego. Czy to prawda?
<laughs> Tak, to jest ten, ten, ten sympatyczny pan, który w, w pierwszej części filmowej adaptacji Jurajskiego Parku na początku okazuje się takim zimnym i zdystansowanym archeologiem skupionym na swojej pracy, ale później stopniowo, i to mi się w nim podoba, zachodzi ta, roztapia się pod wpływem jakby relacji, którą buduje z, z, z dzieciakami w trakcie tej ekstremalnej przygody w, w, w Parku Jurajskim. I, i dlatego, dlatego zawsze bardzo ciepło odbierałem tego bohatera. Z jednej strony specjalistę, człowieka jakby oddanego swojej domenie, a z drugiej strony jednak otwartego na tą relację.
Mhm. No zapewniam Państwa, że no nie tylko, nie tylko mój gość chciałby zostać Alanem Grantem, ale także jeden z bohaterów książki, a poza tym chyba większość nas dorosłych marzy o takich przygodach, ponieważ pozwoliłam sobie zerknąć, co w sieci piszą dorośli o tej serii. Czy ty jesteś gotowy na to?
Okej.
<laughs> Okazuje się, że serię kochają nie tylko dzieci.
Jedziemy.
Mimo tego, że książka Ciekawscy, Jurajska Draka, przeznaczona jest dla dzieci, to z wielką ochotą i przyjemnością przeczytałam ją nawet trzykrotnie. Moje wnuki były zachwycone historią stworzoną przez Michała Łuczyńskiego i już dopytują o następne części. Słuchajcie, to chyba babcia. Kolejne. Ja się pytam, gdzie były takie książki, gdy byłam dzieckiem. Świetnie się bawiłam, nawet jeśli już jestem przez swoje młodsze rodzeństwo postrzegana jako starszyzna. No to chyba starsze rodzeństwo podbierało. Słuchajcie, i kolejne.
To wygląda.
Kiedy byłam dzieckiem, a potem nastolatką, nie czytałam książek, poza oczywiście lekturami szkolnymi. A z tym bywało różnie. Dziś patrząc wstecz, z perspektywy czasu uważam, że gdyby wówczas w moje ręce trafiały takie książki jak powieść Ciekawscy, moja przyjaźń z literaturą rozpoczęłaby się dużo wcześniej, a moja wyobraźnia wzniosłaby się na coraz wyższe poziomy. No jak ty się z tym czujesz, słuchaj, że takie rzeczy z czytelnikami <laughs> robią twoje książki i to jak widać w zupełnie różnym wieku, no bo mamy tutaj i starsze rodzeństwo, no i chyba osobę zupełnie dorosłą, no i dorosłą, a nawet być może babcię.
No płonę.
Czy to jest w porządku, że dorośli czytają książki dla dzieci, dla, może nie tylko dla dzieci, ale też dla młodzieży, dla młodego czytelnika w każdym razie?
Ja myślę, że absolutnie w porządku, bo powinno, powinno się czytać nie to, co ludzie ci mówią, co masz czytać, tylko to, co ci przynosi coś.
<laughs>
Nie wiem, frajdę, refleksję, cokolwiek. Przecież po to jest literatura, prawda? W ogóle rozrywka. Tak więc myślę, że ja, ja się bardzo cieszę, że dorośli tę książkę też odebrali, bo ja trochę mrugam do nich okiem.
Mhm.
Wiesz, jak dorosły facet, niespełna czterdziestoletni, rozmawiając ze swoim synem, próbuje, rozmawia ze swoim synem, a później próbuje napisać książkę, która jest de facto dedykowana dzieciom, to jednocześnie zaglądasz trochę też w swoje dzieciństwo.
Mhm.
I, i, i może ten vibe po prostu gdzieś tam się pomiędzy zdaniami przenosi i dlatego to rezonuje też z czytelnikami nieco starszymi. A zupełnie inna kwestia jest taka, że ja na przykład przez serię, przesłynną serię i ukocha, ukochaną przez wielu młodych ludzi serię Zwiadowcy, zwróciłem uwagę na to, że takie książki, które łączą pokolenia, są fantastycznym nośnikiem też e, wspólnych chwil.
Mhm.
No, nośnikiem, właściwie wyzwalaczem wspólnych chwil, może w ten sposób. Bo ja na przykład codziennie wożę swojego syna do szkoły, zajmuje nam to trochę, bo no, musimy posiedzieć w samochodzie około trzydzieści minut. Ja, wiesz, w te, w te zimne grudniowe poranki, to te audiobooki właśnie chociażby Zwiadowcy nas, nas tak naprawdę ratują. I jakby Jak, jak, jak mój syn był jeszcze młodszy i te historie były takie, wiesz, trochę bardziej naiwne, trochę bardziej, trochę bardziej, no, takie oczywiste i tak dalej, no to ja oczywiście umierałem z nudów, prawda, w tym samochodzie.
Mhm.
Ale jak się pojawili już zwiadowcy, jak już się pojawił baśniobór i tak dalej, to, to, to wiesz, to ja też odżyłem, bo to jest de facto historia, którą ja też mogę posłuchać, też mogę się uśmiechnąć słuchając tych, tych historii.
Tak.
Tak więc jeżeli, jeżeli ciekawscy wpisaliby się i mieliby to szczęście, żeby, wiesz, nie wiem, ktoś słuchał audiobooka jadąc do Chorwacji i cała rodzina by się przy tym bawiła, no to ja bym był jako autor w niebo wzięty.
Mhm. A ja bardzo serdecznie Państwu właśnie taką lekturę międzypokoleniową polecam, bo jest potem o czym po prostu pogadać. Już teraz zazdrościmy Wam czekających Was emocji. Przypomnę, seria Ciekawscy, Michał Łuczyński, wydawnictwo Zielona Sowa. Pięknie dziękuję.
Ja również dziękuję.